Cześć, jestem Karla, to są Jakieś Wzgórza, czyli autorskie otoczenie Szczęśliwego Ziemniaka. Link do jej kanału znajdziecie w opisie, jak również link do pobrania tego otoczenia. A my dzisiaj będziemy sobie grać rodziną Omen, w zasadzie to rodzinami Omen, bo to jest jedna rodzina, ale jest podzielona na dwa domy, także w sumie są dwie rodziny, ale jedna, no, wszystko w temacie. Z racji, że ostatnio jak graliśmy tymi rodzinami, zaczynałam od pana Olafa, to dzisiaj zaczniemy od pani Amandy, żeby jej nie było smutno, że ona jest jakaś gorsza, więc dzisiaj ona będzie pierwsza <laughs> i no i właśnie. I ogólnie tutaj muszę zrobić jedną rzecz, bo zauważyłam, że ostatnio jak grałam i zaglądałam do wyposażenia i potem z wyposażenia wychodziłam, to gra mi się ścinała, teraz mi się nie ścina. Halo gro? Nie, bo bez kitu, ostatnio jak tutaj grałam, to, to tak wchodziłam do wyposażenia, to ta gra przez chwilę mi się tak zatrzymywała. Przechodziłam tutaj do trybu życia to znowu i, i myślałam, że to wszystko przez tą skrzynkę w wyposażeniu, ale widzę, że już wszystko jest okej, czyli że nie trzeba jej wyjmować. No to w takim razie dobrze. Dobra, wystarczy ci tego spania, jest prawie dziesiąta, także ty kobieto tu się wstawaj i się zacznij może powoli ogarniać, bo trzeba też tu posprzątać, powyrywać chwasty, pewnie ogródkiem trzeba się zająć, tutaj coś chyba o, trzeba opryskać, psami pewnie też będzie, no chociaż nie, psy się w sumie dobrze czują, ale możemy coś tutaj działać w kwestii jej celu życiowego, bo ona chce mieć dwudziestu najlepszych zwierzęcych przyjaciół, no ja bym chciała jej to spełnić, tylko że widzę, że no ona tak za jedenaście dni stanie się emerytem, no jak będzie emerytką, to też będzie miała trochę czasu. Na razie ma tutaj dwójkę przyjaciół e, psich, ale tutaj często do nas przychodzą jakieś pieski, jakieś wilki, także będzie można się z nimi może jakoś, nie wiem, zaprzyjaźniać i, i, i zobaczymy, jak to nam tutaj wyjdzie. Dobra, widzę, że psy mają puste miski, to możesz im poczyścić i napełnić, a potem weźmiesz i, i sama sobie, no ale że z czym innym, przecież tu lodówka jest dobra, nieważne, położymy ci sałatkę o taką na ziemi i weź sobie jedz, chyba że tu jakiś talerz stoi na tej lodówce? Nie, nic tam nie ma, więc nie wiem, o co tej grze chodziło. Dobra, ale czy przypadkiem tutaj jakiś e, inny pies nie przechodzi? Ciężko stwierdzić, bo tu jest tak duża ta działka. Tutaj widzę, że aha, Kazik, to Kazik, weź spadaj, tylko tu mi kamera skacze, bo tu są wszędzie te drzewa. A dobra, możemy sobie tutaj te... Chociaż w sumie jak będziemy mieli dużo tych gazet, to nie będą nam nowych przynosić, więc to w sumie ma sens.
E, dołów też nie będę zakopywać, bo przecież e, zaraz e, nowe wykopią, więc też nie ma sensu. Także skoro nie masz co robić, a masz niskie towarzystwo, to weź się ze swoimi e, psiakami pobaw, tudzież ewentualnie możemy ten dół zakopać, bo on tak przy miskach tutaj jest, to, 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 to niech ten, ten sobie zakopiemy, a cały... No i gdzie kopiesz jeszcze jeden, no, brudzia, nieładnie. O, i ten będzie teraz rozkopywać. No, cudowny pies. Dobra, w sumie trochę się tam z, z tymi psami pobawiłaś, to mogłabyś pójść połowić. O, nawet masz chyba już jakąś... E... Halo, halo, dobra. E, tą inną przynętę niż podstawowa, bo masz, aha, brązową rangę, no tak. Nie pamiętałam o tym, że miała. Do, dosyć dużo czasu minęło, odkąd ostatnio tutaj grałam. Dobra, wystarczy ci tego łowienia. No, co ty robisz? Halo, brudzia. Nie wolno tarzać się w śmieciach. No, obie są już takie brudne i właśnie trzeba je zaraz wziąć i e, wykąpać. O kurczę, jakie te rośliny są zaniedbane. Trzeba wszystko popielęgnować. Aha, i możemy już sprzedać te zbiory. No dobra. No to weźmiemy je tutaj, przepielęgnujemy, e, opryskamy je może i weźmiemy, sprzedamy. Nie wiem, czy teraz opłaca nam się co, coś jeszcze sadzić, bo w sumie pięć dni do, e, do zimy, więc zanim one by tutaj pewnie urosły, to zrobiłaby się zima i te rośliny wszystkie by pomarzły, więc chyba nie będziemy sadzić, tak mi się wydaje. Też ty będziesz zaraz tak zmęczona, że, że po prostu położysz się spać, a, a rano to wszystko posprzedajesz, albo jak się trochę wyśpi. Najgorsze jest to, że ona w tym, przez tym, w tym namiocie się strasznie słabo wysypia. No dobra, sprzedajemy. Potem możesz sobie zrobić jakieś płatki na śniadanie, zjeść sobie płatki i będzie spoko. Tak w sumie to nie wszystkie musimy sprzedawać, bo aż tak krucho z kasą nie stoimy. A jak troszeczkę ich tutaj zbierzemy i, i wsadzimy je do lodówki, to, to, to wtedy będziemy mieli dobre jedzonko świeże takie, nie? Więc, więc w sumie e, wezmę tutaj, zbiorę tą resztę. I też się zastanawiam, czy może jej tych takich drzew z owocami nie, nie posadzić, ale to może jak sobie wbiję... A już masz złotą rangę, no tak, coś tam mi mignęło, ale jakoś y, nie przeczytałam. Myślałam, że ona dopiero teraz sreb- srebrną wbija, a ona wbiła złotą. No to fantastycznie. To jak cię stać, to kupimy może ci takie drzewko, tylko ono też za, zanim zakwitnie, to chyba mhm, tysiąc dwieście. No dobra, no to będziemy zbierać w takim razie. A, ty nie możesz tutaj uzupełnić, kurczę. No ale to tak, hmm.
To może po prostu jak tutaj jej się skończą te zapasy żywności, to kupimy jej większą lodówkę i, i po prostu tyle. No bo to takie bez sensu. Ani nie można resztek, ani nie można uzupełnić. No, no to przecież ta lodówka, no aha, akty-, aktualny poziom cztery, no to napra- naprawdę na wiele nas tam e, starczy, więc, więc po prostu wymienię na nawet taką brudną i, i po prostu niech sobie tutaj stoi. I potem sam tam sobie pouzupełniasz te wszystkie rybki, które masz i e, pomidorki. Dobra, przełożyłam tą połowę pomidorów, którą ona miała w wyposażeniu, a całą resztę sprzedamy, bo aż tyle sądzę, że nie potrzebujemy. Zaraz zobaczę, ile tutaj będziemy mieli. E, świeżej żywności pięćdziesiąt trzy i, i mamy dwieście tej e, takiej e, ogólnie pojemności, także sądzę, że nie jest źle. Zwłaszcza, że ona tu ma jeszcze jedzenie w wyposażeniu i płatki, i, i sałatkę, także z głodu nie umrzemy. Halo, no dobra, zniknęło. Także ja te pomidory po prostu sprzedam. Dobra, jest niedziela, jest siódma rano i stwierdziłam, że tutaj w zasadzie... Co, znowu pies śmierdzi? Wcale aż tak nie śmierdzi, daj spokój. E, stwierdziłam, że w sumie tu się nic nie dzieje, poza tym, że ona ciągle albo dba o ogródek, albo łowi, albo się tymi psami zajmuje, e, więc no niech sobie gdzieś wyjdzie na parcelę publiczną. Co prawda ona się niby zaszyła gdzieś tam w, w lesie, ale, ale a może w sumie pieski weźmiemy, czemu nie? E, na chwilkę i, i może sobie pójdziemy do, do parku. Tak o się przejść, pozwiedzać, może jakieś inne te zwierzęta zapoznamy i się z nimi zaprzyjaźnimy. No i dobra, weź się na razie trochę tutaj pobaw z tymi swoimi, a, a potem będziemy patrzeć, co tu się dzieje. Mam nadzieję, że nie natrafisz swojego byłego aktualnego męża. Oby nie. O, już widzę pierwszego e, pieska tutaj, Maxa, więc pójdziemy go powitać i spróbujemy się z nim zaprzyjaźnić. Widzę, że inni simowie mają dokładnie taki sam plan jak my. Widocznie jacyś... O, czemu się nie dał pogłasiać? No wiesz ty co? Jak możesz? Jak możesz ranić nasze uczucia? Max, daj się pogłaskać. A przysmak? Albo nie wiem, bawienie się, cokolwiek? No na przysmak to oczywiście. A pogłasiać to już się, nie chcę się bawić, nie, oj weź, spadaj. To chyba mój plan po prostu nie, nie wypali, coś mi się <laughs> wydaje. Nasze psiaki są głodne, można by je w sumie e, nakarmić, dać po przysmaku, to może trochę im tam się, no całkiem spoko im się podniosło. Może się przejdziemy gdzieś indziej. Tam jest chyba jeszcze jezioro takie, gdzie moglibyśmy w sumie przebywać. Dobra, to może idź sobie połowić, a ja będę tutaj wypatrywać, czy są jakieś zwierzęta. No czy ten pies nie jadł? No przecież dawałam jej przysmaka, no o co chodzi? Dobra, widzę, że oba psy są głodne, także musimy im dać tutaj po przysmaku i, i się zaraz bierzemy, zbieramy do domu, bo to nie ma sensu. No niestety mój plan się nie powiódł. W sumie niby poznała tego, tego, tego pieska Maxa, no ale co, no psa, psa przecież nie zaprosimy i w dodatku ten pies nas nie lubi, także no super y, rozpoczęcie znajomości, naprawdę. Psy są znowu brudne, zaraz znowu będzie trzeba je wykąpać, ale najpierw musimy y, się pożywić, bo jesteśmy głodne. Naprawdę, ja chyba ten śmietnik wezmę i wstawię tutaj do ogródka. W ogródku zrobię furtkę, zamknę, w sensie ten zrobię, że wstęp wzbroniony dla zwierząt i nie będą mi wywalać ciągle tego kosza, bo to jest męczące, jak tak trzeba podnosić, zaraz zrobią się kurde robaki, uff, daj to spokój. Ja rozumiem, że no, pies to jest pies i jak widzi sobie taki śmietnik, to sobie weźmie i sobie przewróci, bo, bo zwłaszcza jak to jest brudzia i smrodzia, to one po prostu lubią brudzić i smrodzić, ale no kurczę, to jest strasznie irytujące, okej, na dłuższą metę, także chyba po prostu tak zrobimy. Czy ten pies znowu uciekł z kąpieli? Ja nie wiem. Dobra, masz jakieś tam ryby, to w sumie mogę ci te dwie ryby sprzedać. Trochę masz też w lodówce, także nie jest tak źle. No fantastycznie sobie stoisz w tych płatkach. Na pewno będą cudnie smakowały. Mhm. No znowu przewrócił ten śmietnik. No ja nie wierzę. No po prostu brak mi słów. Dobra, weź posprzątaj te śmieci, posprzątaj te miski i zablokujemy. O, i nie będą mi, kurde, tutaj przewracać tego śmietnika. Nie ma. A w ogóle tu widzę, że są świetliki, a ty już nie chcesz świetlików łapać. No wiesz ty co, kobieto, a coś byś chciała z psem. E, Brudzia się z tobą bawi. Dobra, to możemy się w sumie z Brudzią pobawić. Tak się właśnie zastanawiam, czy by nie kupić budy dla tych psów, bo one tak śpią na tej ziemi. Trochę mi ich szkoda, więc ja im kupię e, dwie budy. Co prawda to będzie spory wydatek jak na nasz budżet i tak się zastanawiam, gdzie te budy dać, żeby, żeby było dobrze. Może po prostu tu damy jedną, tu damy drugą. O, i mam nadzieję, że będą mogły sobie e, tutaj pójść i sobie spać. Okej, obie budy są funkcjonalne, także bardzo dobrze. E, czy ja tu widzę, że Max do nas przyszedł? No proszę, weź się z nim powitaj. Może jak przyszedł do nas, to, to się chce zaprzyjaźnić. Może tam na parceli publicznej to tak nie chciał przed tymi wszystkimi simami pokazywać. Dobra, dajmy mu przysmak i spróbujmy teraz pogłasiać go.
I się pobawić. No, teraz się daje. W sumie możemy nauczyć jakiejś komendy, może daj głos, czemu nie? To ich trochę zajmie i troszeczkę ta relacja powinna tam e, podskoczyć, chociaż widzę, że no na razie nie mamy zbyt wysokiej, ale jest lepiej niż było. Oj, kolejny piesek, Bunia przyszła, tylko ta Bunia jakaś wydawała mi się, to chyba przez to, że to drzewo tu tak prześwitywało. No, okej, Max nauczył się komendy. Jestem ciekawa, czy zaraz nie pójdzie, bo trochę już tutaj u nas jest. No właśnie, tak. Tak coś czułam, że za dobrze nam szło. No cóż, trudno. Może jeszcze przyjdzie w sumie. Tutaj dosyć często się te pieski różne kręcą, także może jakoś to będzie. Tak się właśnie teraz zorientowałam, że w sumie do tej lodówki dużej to my potrzebujemy blatu normalnego. Bo tamta mała lodówka to była taka, że była od razu w zestawie z blatem, a, a tutaj nie, nie mamy takiego luksusu, więc, więc trzeba ten blat dokupić, bo inaczej nie będziemy w stanie robić e, praktycznie nic. Więc może jeszcze weź podaj sobie sałatkę, schowasz ją sobie na potem, żebyś miała i pójdziesz spać. Czwarty dzień właśnie minął, także teraz przenosimy się do pana Olafa. I skoro już jesteśmy u pana Olafa, to ja się dowiedziałam, że z takim wskrzeszeniem dzieciaka może być lekki problem, bo jak się go wskrzesi, to dzieciak ma wtedy bardzo niską ocenę i zaraz przyjeżdża opieka i zabiera to dziecko. E, także potrzebowałabym specjalnego moda, którym mogłabym ten poziom oceny ustawić. E, więc stwierdziłam, że ja w sumie nie będę się chyba bawić w to wskrzeszanie, skoro to jest aż takie skomplikowane. No nie wiem, no zobaczymy, no może, e, może teraz jeszcze przemyślę, zobaczę, jak on tam w ogóle w tej pracy, jak mu będzie szło w tej pracy, co nie, e, jak mu się uda dosyć szybko zdobyć ten telefon do śmierci, no to, no to wtedy się zastanowię bardziej jeszcze raz konkretnie, czy, czy, czy wskrzeszać, czy nie wskrzeszać, nie wskrzeszać i ewentualnie na, na chwilę zainstaluję sobie tego moda, żeby móc sobie to ustawić i żeby ten dzieciak sobie był. No i też ponoć ta wiedźma twardziel jest tutaj dlatego, że, że, że właśnie jak jest grób dziecka, to, to wtedy jakieś takie randomowe osoby przychodzą, czy, czy, czy jakoś tak, więc no... Więc on sobie będzie tutaj siedział, czy tam ona będzie sobie siedzieć, bo, bo to w sumie jest wiedźma, czyli wskazywałoby, że ona, ale no, ta postać ma męski głos z tego, co ogarniam, więc, więc w sumie nie wiem, jak mam się tutaj zwracać, więc no.
Tak to mniej więcej e, wygląda. Dobra, masz trzy punkty kreatywności, tyle ci wystarczy, idź spać e, i jak wstanie, to ewentualnie do, dokończy sobie ten obraz tutaj, bo już mu niewiele zostało. Okej, skończyłeś malować obraz, to idziesz się tam odprężyć na kanapie. I, i, i ile to, to jest warte? Z, nie wiem, ze trzy pewnie. A, pięć, dobra, to sprzedajemy. Okej, leć do pracy i zdobywaj awans, proszę ja ciebie, bo musimy zarobić. Za niedługo będą rachunki, także wolałabym, żebyś y, nie musiał się jeszcze tutaj mierzyć z tym, z komornikiem. I jakie wieści? I awansik, dobra. Badacz teorii spiskowych. No dobrze. O, jaki ładny piorun trzasnął. Dobra, weź wstawaj, bo jest dwunasta. Chciałabym, żebyś jeszcze tamten punkt do końca zdobył. Właśnie, żebyś miał do awansu wymagane umiejętności. Zjedz sobie kanapeczkę albo dwie kanapeczki, bo chyba jesteś na tyle głodny, że, że dwoma się najesz i, i możesz w sumie malować dalej. Chociaż już niewiele czasu ci zostało, bo zaraz po ciebie przyjedzie samochód. No, chyba nie dostanie dzisiaj awansu, może jutro. Ale przynajmniej mamy już wbite umiejętności, więc możemy się jakoś skupić na, na tym, na, na tym, żeby dalej <laughs> umiejętności na wyższe poziomy tutaj zdobywać. No dobra, masz już tysiaka na koncie, to sądzę, że można tutaj odkupić ten płotek, bo ja tu ostatnio chyba ten płotek usunęłam, bo chciałam, żeby ten nasz gość wyszedł, ale, ale nie wyszedł. Także... Ale sądzę, że mógłby kogoś poznać, bo w sumie tutaj widzę, że zna Romana i swoją żonę, co nie, i, i, i psa. Także chyba dalej będą potrzebni nam jacyś przyjaciele, więc, więc w sumie przydałoby się o to zadbać. Więc może jak wstanie, to się wybierzemy na parcelę publiczną, chociaż nie wiem, czy się wyśpi, bo w sumie jest dopiero siódma, a on ma dosyć tanie łóżko, także nie wiem, czy się zdąży wyspać, ale spróbujemy się przejść na parcelę. Dobra, teoretycznie jest w pół do trzynastej i on się w sumie wyspał, więc mógłby już wstać. Ale zanim my pójdziemy na tą parcelę, to zaraz będziemy musieli wracać tak naprawdę, więc nie, nie widzę sensu, bo się jeszcze spóźni do roboty, nie dostanie awansu, a sądzę, że tutaj praca jest dla niego priorytetem. Z tym gościem porozmawiać nie możemy. Przydałoby się zadbać o to podwórko, bo jest po prostu w stanie strasznym. Ale sobie przedzwonimy do naszego przyjaciela Romana, sobie z nim, nim troszeczkę tam pogadamy, żeby miał chociaż do połowy to towarzystwo jakoś tak zapełnione. I może w sumie trochę tutaj weź, weź powyrywaj chwastów, żeby nie było takiego syfu. Okej, i pojechał do pracy.
A tego obrazu już nie będę sprzedawać, tylko schowam do wyposażenia. Ten pierwszy też w sumie mogłam po prostu schować i nie sprzedawać, ale nie wiem, jakoś tak mi się kliknęło i się sprzedało. I wydaje mi się, że jak on dzisiaj wróci z tym awansem, to ja mu chyba kupię lepsze łóżko, żeby troszeczkę jednak bardziej się wysypiał, bo no, skoro ma fundusze, to, to może sobie zainwestować, nie? No i mamy ten awans. Przez chwilę obawiałam się, że awansu jednak nie będzie, bo popatrzyłam na jego komfort i sobie myślę, kurde, on się tak strasznie źle czuje. Ale jednak się udało, także Lama Kras... Co? A, znawca tarota. E, czytam, że tak level trzeci lama krasnal i, i tak co? Zaraz, to tak się nazywa ten poziom? A to po prostu wcześniej był tutaj, okej. No i potrzebujemy już nowego przyjaciela, więc e, dobrze by się było gdzieś przejść i, i po prostu kogoś poznać. Także skoro ty masz tyle pieniążków, to ja ci wymienię tutaj łóżko, bo ty miałeś takie to najtańsze i ono w sumie, no, komfort jeden, energia dwa, już jak takie mu kupię, to już powinno być o niebo lepiej i może w sumie wymienię ci pościel na jakąś inną, bo miałeś taką szarą, a to może damy ci taką o niebieską, bo niebieska chyba do ciebie pasuje, nie? W sumie ta jaśniejsza niebieska byłaby lepsza, bo on ma taką jasno-niebieską koszulkę, więc sądzę, że to bardziej by do niego tutaj pasowało. O, taka o w kratkę, proszę bardzo. Nie, wcale takie drogie to łóżko nie było, więc coś, coś jeszcze można tutaj wymienić, ale, ale w sumie nie widzę potrzeby, co ma, co mam jeszcze mu wymieniać, bo tak w sumie to on wszystko tutaj, co potrzebuje, to mam. No i na siódmą rano powinien się wyspać, także sobie zaraz przejdziemy na parcelę publiczną, nawet o szóstej się wyspałeś. Dobra, weź się jeszcze rozsiądź na kanapie, po, polepsz sobie trochę tego komfortu. No i w sumie moż-, możemy sobie przejść gdzieś i kogoś może poznać, nie? Może pójdziemy na bazar, może kupimy jakieś nowe ciuchy w sumie. Jak szaleć, to szaleć, nie? Chociaż tak w sumie stwierdzam, że, że w sumie on nie potrzebuje nowych ubrań, więc e, czemu nie mogę tego kupić? Halo? Czemu nie mogę kupić? Ja chciałam kupić pamiątki, o nie!
Korshas. Elagana.
Pewnie przez to, że one tak stoją sobie na, na półce, to, to gra twierdzi, że a tu mogę kupić, ale tam pewnie, no właśnie. Ale tutaj z kolei mu przeszkadza półścianka. Że co, co, co? Przepraszam, w tej chwili nie mamy tego towaru. Jeśli poszukujesz pamiątek, wybierz się na odpowiedni teren wakacyjny, gdzie możesz je kupić. Aha, okej. Pierwszy raz dostałam takie powiadomienie. Okej. Widzę, że sobie zapoznałeś jakiegoś Urbana, to, to, to może weź z nim tutaj e, porozmawiaj przez e, dłuższą chwilę. Może uznajmy, że to jest jego kolega z pracy, okej, tak, ten. W ogóle jak się schowali tutaj za tymi półkami, żeby nikt ich przypadkiem e, nie, nie, ten, nie, nie zauważył. <laughs> Śmieszne.
No i jak tam? No dobra, zaprzyjaźnili się, to fajnie. To mamy tego przyjaciela do pracy, e, którego potrzebowaliśmy, także jest dobrze. Tak w sumie to możemy sobie zrobić tutaj zakupy spożywcze. A zapłacisz za to? Właśnie pytanie, czy on za to zapłaci, bo tutaj teoretycznie jest ściana, więc... E... Aha, ostatecznie chyba zrezygnował z tych zakupów, tak mi się wydaje. Więc trzeba by jakoś to tutaj poprzestawiać, pewnie pousuwać te półścianki, bo niestety simowie są głupkami i, i nie rozumieją i psują po prostu wszystkie fajne pomysły, co nie. Także no, no co zrobisz? Dobra, wróciłeś sobie z parceli, to weź sobie idź coś zjedz i ja sobie tak myślałam, że do pana Olafa mega by mi pasowało, żeby on był czarnoksiężnikiem. I ja sądzę, że w następnym odcinku, jak będziemy tutaj sobie u niego grać, to będziemy się starali o to, żeby on właśnie poznał jak-, jakąś tam czarownicę czy coś i mm, żeby stał się czarodziejem, żeby miał tak zwaną tą magię neutralną, bo tam można być albo dobrym, albo złym, albo właśnie można mieć taką neutralną i sądzę, że do niego by to pasowało, no bo jak sobie już pracuje w tej karierze paranormalnej e, i będzie miał telefon do śmierci, to czemu ma nie być po prostu tym, no, czarodziejem, nie? Sądzę, że jego takie tematy kręcą i, i bardzo się ucieszy z tego. I w sumie może jeszcze weź się idź trochę prześpij przed pracą. Niedużo, bo niedużo, bo chyba o siedemnastej przyjeżdża po ciebie samochód, ale najwyżej tam cię przytrzymam do siedemnastej trzydzieści, żebyś sobie pospał. O proszę, dostaliśmy awans, jesteśmy hipnotyzerem. I chyba teraz jeszcze jeden poziom, tak mi się wydaje, że musimy wskoczyć na piąty, żeby sobie o, o ten, ten cudo, to cudo sobie odblokować. Także w sumie już jesteśmy prawie u celu. O, i gotowanie nam potrzebne, i sprzątanie, i dwóch przyjaciół. Kurczę, no umiejętności tutaj będą e, dosyć wymagające, ale jak na razie wszystko sobie ogarniamy, także jest dobrze. No i ogólnie zmieniły nam się godziny pracy. Teraz pracujemy jakby w ciągu dnia od jedenastej do osiemnastej, więc sądzę, że bierzesz prysznic, weź się idź poucz gotowania, tam pewnie mu niewiele brakuje, bo trochę sobie tam jedzenia robił i pójdziesz spać. A tych przyjaciół to pewnie w środę będziemy wbijać, bo widzę, że mamy wolne, to sobie przejdziemy na parcelę publiczną i, i sobie kogoś poznamy. O Boże, jak szybko, ledwo otworzył książkę, już zdobył. No i to by było na tyle w tym odcinku. Ja mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeśli chcecie zagrać, link do pobrania tego otoczenia macie w opisie, tak samo jak link do kanału Szczęśliwego Ziemniaka, czyli autorki tego otoczenia. Zapraszam Was na mojego Discorda, link też macie w opisie. Mam nadzieję, że Wam się podobało. No i do zobaczenia, do usłyszenia w następnych. Cześć!